Przychodzą, zjadają, odchodzą. Przychodzą, zjadają, odchodzą. Przychodzą, zjadają, odchodzą.
Wyjaśnię ci, jak to zostało zaplanowane. Słońce zapewnia jedzenie, mrówki zbierają jedzenie, koniki polne jedzą. W tym świecie jeden drugiemu winien.
Te większe żuki mogą tu przybyć i walczyć!
Dlaczego ja na to nie wpadłam? O, bo to jest samobójstwo!
Twórcy filmu Toy Story
Posiłki nadchodzą!
przedstawiają opowieść o miniaturowych stworzonkach.
Hej, mała, chcesz poznać prawdziwe żuki? Cóż, być biedronką to nie znaczy być dziewczyną. To facet!
Wytwórnia Walta Disneya przedstawia
Sądziliście, że to zabawa? Dalej, dalej, dalej!
film Pixar Animation Studio.
O, moje serce! Załatwimy was na tacy!
Dawno temu w trawie.
Uciekaj stąd!